Dzień dobry, witamy Państwa ciepło i serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Szanowni Państwo, nasza córka obchodzi urodziny szesnaste, tudzież siedemnaste.
dwa tysiące ósmy rok, więc skończyła szesnaście, zaczyna siedemnaście lat życia.
A kto przyniósł świeczki z numerem siedemnaście? A, czyli dobrze.
Ja? No.
A, dobra, okej.
Kupiłam balony y, szesnaście.
A, balony szesnaście.
No.
Ale to się tak zazębia, bo to jest...
Ale nie wiem, jak to zrobiłam, po prostu.
W każdym razie, szanowni Państwo, zaczynamy tego vloga stąd.
Czyli u cioci jesteśmy. Ciociu, pozdrawiamy, dziękujemy za dom, który nam użyczyłaś.
Tak, dopóki impreza trwa, my sobie będziemy tutaj e, urzędować. E, I co? Opowiemy Wam o książkach. Ja mam dla Państwa e, dwa kryminały, bowiem ostatnimi czas, e, czasy czytałem i opowiadałem trochę o innych książkach, więc e, teraz wracam, a z racji znowu, że tych treningów jest bardzo dużo, to bardzo mi się dobrze biega w tych słuchawkach z kryminalną historią na uszach. Małgosia też troszeczkę kryminalnie będzie.
Ja kryminał i chyba jestem ostatnia w, w internetach, która nie powiem Wam, co będę czytać, ale zabieram się za książkę, którą cała rodzina moja już przeczytała i z tego, co wiem, to dużo osób też już tę książkę przeczytało.
Aha.
Wzbudzam Was zainteresowanie i ciekawość.
No dobra. I pokażemy Wam różne y, rzeczy, y, gdzie byliśmy, co robiliśmy. Zatem, szanowni Państwo, zapraszamy Was do vloga. Do zobaczenia. Dzień dobry, to z własnego domku poopowiadam Wam trochę o książkach. Może na początek zaskoczenie? Śleboda. Małgorzata i Michał Kuźmińscy, a więc małżeństwo napisało, i to nie jest ich pierwsza książka, Kryminał, nazywają to niektórzy etnokryminał, bowiem cała rzecz tej książki, cała ta historia dzieje się na Podhalu, a precyzując w Murzasichlu. Jak dobrze wiecie Państwo, ja to Podhale i Tatry ubóstwiam, uwielbiam, kiedy tylko mogę, bo daleko mamy, wybieram się tam z radością oczywiście wspinać się. Natomiast słuchajcie, to jest też o tyle, wydaje mi się, ciekawa rzecz, bo już za chwileczkę będziemy oglądać serial na podstawie tej książki. I tak naprawdę wcale się nie dziwię, że wzięli to na tapet i z tej książki zrobili film, tudzież serial. Bo wyobraźcie sobie, że mamy tutaj panią młodą, panią Annę, która wykłada na uczelni, jednocześnie jest niespełniona trochę życiowo, bo ani dobrze zarabia, ani jakiś mężczyzna się w jej życiu nie pojawia, ani kobieta, więc jest i samotna, sfrustrowana i jedzie na wakacje, bo też nie ma pieniędzy, do swojej rodziny, właśnie do Murzasichla, do swoich kuzynów. I tam postanawia spędzić wakacje. Już na pierwszym spacerze w górach zupełnie przez przypadek odnajduje zwłoki. I to w dodatku te zwłoki są rozczłonkowane. Przychodzi jej na myśl, że to oczywiście niedźwiedź, ale w miarę upływu akcji okazuje się, że został zamordowany osiemdziesięcioośmioletni mężczyzna. I tak jak wydawać by się mogło, akcja może się potoczyć dosyć stereotypowo, bo szukamy mordercy, tak tutaj państwo Kuźmińscy zdołali nam pokazać trochę tą skomplikowaną historię, tą z czasów wojny, z czasów drugiej wojny światowej, tą historię górali, a więc sytuację, w których niektórzy z nich podpisywali te kenkarty i współpracowali z nazistami, a jednocześnie czasy trochę powojenne, ich relacyjność, trochę obdzieramy górali z szaty takich, wiecie, no, ludzi honornych, bez skazy i tak dalej. Bardzo dobrze. To są cały czas trudne tematy, bo mm, jak też wiecie, film Biała Odwaga bardzo mocno zarysował ten ciemny wątek historii właśnie Podhala, ale tutaj to nie jest tak, szanowni państwo, że mamy to morderstwo, gdzieś tam pojawiają się właśnie te wątki nazistowskie i brniemy właśnie w tą sytuację, że na pewno morderstwo e, ma swoje początki, bo ta historia, bo pokolenie, bo ktoś się chciał zemścić. Nie, państwo Kuźmińscy pokazują nam tą historię, ale Jednocześnie no, idziemy bardzo współczesnym tropem, bardzo fajnie jest to napisane, topograficznie też bardzo nieźle, ale jak doczytałem na końcu, no wspomagali pracę tutaj nad tą książką osoby, które na tych Tatrach znają się doskonale, więc tutaj znajdziecie Państwo, oprócz tego, że to jest wspaniała rozrywka, to też bardzo wiele takich wątków, które myślę, że są bardzo ciekawe i też z punktu widzenia właśnie i historii, no i trochę po tych szlakach pochodzimy. Bardzo duży wachlarz barwnych postaci, co też jest bardzo fajne i naprawdę to się dobrze czyta. Dobrze się czyta i ja będę troszeczkę zagryzał paznokcie z niecierpliwością, oczekując tego serialu, więc polecam Państwu to bardzo. Śleboda, książka czy film. Będziecie mogli sobie na to pytanie odpowiedzieć Państwo sami. Druga rzecz, którą czytam, a właściwie słucham, Mariusz Czubaj, Kołysanka dla mordercy. Ja tak trochę skaczę po tych książkach pana Mariusza Czubaja i to jest druga część z profilerem Rudolfem Heinzem, o ile mnie pamięć nie myli. Ale zanim wam troszkę opowiem o tej książce, chyba nie bez kozery, kiedy ostatnio spotkaliśmy się z Robertem Małeckim, nazywał pana Mariusza swoim takim mentorem, swoim takim profesorem. W książkach Mariusza Czubaja jest coś taki, co daje ten sznyt, no, takiego pisarza już bardzo doświadczonego, dojrzałego. Jego książki są naprawdę mm, dobre, dobre, dobre. A tutaj mamy, szanowni państwo, do czynienia z takim o, psychopatą, który mm, trochę dla poklasku, trochę e, dla chęci zaistnienia zaczyna od mordowania bezdomnych. Jakoś na początku udaje mu się ujść płazem przed tymi organami ściganymi, ścigania, ale też mamy tutaj sytuację trochę z zaszłości naszego profilera, czyli takiego głównego bohatera tej książki, czyli Rudolfa Heinza, no, który gdzieś tam na plecach nosi te bagaże różnych wcześniejszych spraw i tak tutaj ten inkwizytor, czyli inna postać, inny złoczyńca, który pojawia się we wcześniejszych książkach Mariusza Czubaja, też odgrywa tutaj znaczącą rolę. No super rzecz, no. Generalnie Państwu powiem, że Mariusz Czubaj to rzeczywiście pan profesor literatury kryminalnej jest. Także taki kryminalny ten odcinek z mojej strony tym razem. No, ale, ale tak fajnie mi się to wszystko czyta, więc i również do tych książek Państwa zachęcam. Do zobaczenia.
Dzień dobry, kochani. Przyszłam dzisiaj poopowiadać Wam o książkach, które są na moim czytelniczym warsztacie. Słuchajcie, pierwsza To Błękitna godzina Pauli Hawkins. Mam nadzieję, że nie pomyliłam się w przeczytaniu nazwiska i imienia. Słabo mi idzie z takimi rzeczami. Słuchajcie, trochę o fabule. A zatem jest sobie taka mała wyspa, która należy do pewnej artystki. No ta artystka oczywiście ma swoją przeszłość i tak dalej. Z biegiem czasu historii będziemy tę przeszłość odkrywać. Natomiast artystka umiera i zostawia całą swoją spuściznę pewnemu, pewnej fundacji. No i z tejże fundacji przyjeżdża do tego miejsca, na tą wyspę Eris, przyjeżdża taki, powiedzmy, zarządca, ktoś, kto się właśnie ma opiekować tymi dziełami i ma je zabrać z powrotem do fundacji. Bo coś tam się wydaje, że może tam nie grać w tych, w tych całych artystycznych rzeczach, bo ona maluje, robi rzeźby, jakieś takie różne instalacje. Więc ja jedzie sprawdzić, czy wszystkie zostały oddane do fundacji, dlatego że na tej wyspie jeszcze pomieszkuje trochę przyjaciółka naszej głównej bohaterki, która nie żyje, Grace. No i istnieje takie podejrzenie, że Grace, która dostała tylko albo i aż tą wyspę z domem artystki, może gdzieś tam jeszcze jakieś dzieła naszej Vanessy, artystki, trzymać u siebie. No i ten nasz bohater główny jedzie do, na tą wyspę, wyspę, poznaje Grace i tak rozpoczyna się ta cała bardzo zagmatwana historia. Słuchajcie, bardzo ciekawa jest absolutnie postać Vanessy, nieoczywista, nie poddająca się, wymykająca się sztampom wszystkim, ale być może właśnie o to chodziło, bo to przecież jest w końcu artystka. Arcyciekawa jest, od razu Wam powiem, postać Grace, czyli przyjaciółki. Ona jest lekarką. One mają już po trochę lat, w sensie, nie wiem, tam chyba z koło sześćdziesiątki, sześćdziesiąt pięć mają chyba obie, w momencie, w którym oczywiście poznajemy jedną i drugą. Ich poznanie jest takie, że Grace przyjmuje Vanessę, czyli artystkę, do siebie do gabinetu, bo ta chyba zwichnęła rękę, czy złamała rękę w jakichś takich okolicznościach. No i okoliczności, w których poznajemy tego, powiedzmy, mecenasa tej fundacji, czy też osobę zarządzającą fundacją, do której trafił cały ten spadek naszej artystki. Słuchajcie, to są takie okoliczności, że w jednym z dzieł Vanessy, oczywiście już po śmierci jej, istnieje domniemanie, że jest ludzka kość. To jest taka instalacja szklana z jakimiś tam rzeczami wewnątrz, plus właśnie jakąś kością, która jest, tak się wydawać by mogło, właśnie ludzką kością. No i nasz główny bohater przyjeżdża po raz pierwszy, główny bohater ten, chyba Sebastian ma na imię, przyjeżdża na wyspę, no i tam zaczynają się dziać, jak to w takich tajemniczych miejscach, zamieszkałych tak naprawdę już w tej chwili przez tylko jedną osobę, różne dziwne rzeczy.
Pewnie znacie poprzednie książki, czy poprzednią książkę autorki, bo to jest chyba autorka Dziewczyny z pociągu. A więc niech Wam ta rekomendacja trochę pomoże, bo rzeczywiście Dziewczyna z pociągu została zekranizowana i ekranizacja jest fantastyczna, ale jednocześnie przecież pierwowzorem była książka Pauli, więc tutaj będę czekać na zakończenie, na rozwiązanie historii i zagadki i Was w aktualizacji poinformuję, jak tam się sytuacja ma, czy to wiarygodne, czy niekoniecznie. I zaczęłam od tamtej książki, dlatego że to nowość, a o tej słyszeliście już pewnie wielokrotnie, bo całe internety od lat huczą o książce Yoko Ogawy. Zresztą moje, moje córki, łącznie z Danielem, wszyscy są zachwyceni tym autorem, tą mikroksiążeczką. I teraz przyszła pora na mnie. Ukochane równanie profesora. Historia profesora, który nie pamięta wielu wydarzeń, takich, które będą działy się następnego, nie będzie pamiętał tych, co się będą działy następnego dnia. Jego mm, opiekunki i jej syna, zwanego, z uśmiechem trochę to mówię, bo mi się to bardzo podoba, pierwiastkiem. I ta cała historia trójki osób jest taka kieszonkowa, minimalistyczna, ciepła. Oni się porozumiewają, właściwie profesor uczy ich języka matematyki i w tym języku matematyki oni odnajdują cały świat, tak to mogę powiedzieć. E, niezwykle do, dochodząca do takich, wiecie, pokładów emocjonalnych, które są gdzieś głęboko we mnie zaszyte, zamknięte, ciepła, wrażliwa, subtelna powieść. Z tym wszystkim, czym się charakteryzują powieści właśnie azjatyckie. To taki, taki klasyk chyba azjatycki. A jednocześnie pokazujący, że nawet osoba, która nie zna matematyki, może się jej nauczyć. Ktoś nawet niewykształcony za bardzo, jeżeli tylko chce, może spróbować samodzielnie, a już w dobie internetu i tego, co teraz mamy, to jak najbardziej. Ale tu nie o matematykę chodzi, tylko o to, jak można znaleźć język z różnymi osobami. Trochę tak to czytam. To jest taka moja interpretacja tej książki, że możemy mówić w różnych językach dosłownie, a jednocześnie znaleźć ten, którym się będziemy porozumiewali wspólnie. I to takie jest chyba dla mnie. Dobrnę do końca, dojdę do końca i Wam opowiem, czy dalej będę trwać w tym zachwycie, chociaż nie sądzę, co by się tutaj miało wydarzyć większego, czy mniej. Ściskam Was mocno i do później.
I co, Małgośku, nagrałaś?
Tak, nagrałam.
Czy to było spektakularne nagranie?
Myślę, że spektakularne było mm, powiedzenie o Yoko Agawie, aż sama nie wiem skąd mi... O Yoko Ogawie, powiedziałam Agawie.
Mhm.
Mhm. Myślę, że to mogło być przyjemne. O Pauli Hawkins jakoś się tam gdzieś trochę, mam wrażenie, motałam, bo jestem dużo, mocno jestem podziębiona. A w związku z tym, że jestem podziębiona, to wiecie, ta głowa też trochę inaczej pracuje.
Dzień dobry, to witamy Państwa na podsumowaniu tego vloga. Kryminalny, jak widzieliście Państwo, oczywiście za wyjątkiem pięknej historii o wielkim profesorze matematyki. No dobrze, Małgosia, to podsumujmy nasze kryminały, bo mamy ich trochę. Jako ty, wielka specjalistka, głos recenzencki numer jeden w Polsce kryminałów.
<laughs> O, nie wiem właśnie, czy chciałabym być tak kojarzona, wiesz?
Nie no, żartuję, nabijamy się oczywiście. Małgosia, ale tych kryminałów czytamy dużo. No więc jak?
Bardzo dużo.
Paula Hawkins. Hawkins.
Paula Hawkins. No tak jak, tak jak to było do przewidzenia, no ona tę intrygę naprawdę bardzo zmyślnie stworzyła, kreuje ją na, w taki mm, bardzo interesujący sposób.
Mhm. Mhm.
Tych bohaterów jest minimalna ilość.
Mhm.
Trochę to taka właśnie, wiecie, no rzecz jakby się działa w jednym pokoju trochę. Nie jest tak do końca, ale mam takie poczucie, że tak, że tak trochę to jest, bo ta, na jednej wyspie to się wszystko dzieje. A na wyspie zamieszkuje tylko i wyłącznie, y, zamieszkiwała pisarka i teraz jej przyjaciółka i przyjeżdża ta główna postać y, tego, powiedzmy w cudzysłowie, spadkobiercy czy przedstawiciela fundacji.
Mhm. Mhm.
Y, no i to się wszystko tutaj dzieje w takim mikrym gronie. Fajnie, że oddajemy też narrację y, trochę y, artystce, dlatego, że możemy się dowiedzieć, co tam w jej głowie się działo wcześniej, no bo poznajemy je jakby w momencie, kiedy jej już nie ma, ale jednocześnie możemy dowiedzieć się, jak ona myśli, czuje, jak widzi.
Mhm. Mhm.
No, przerażające jest dla mnie to, że nie zdradzając za dużo, słuchajcie, jak można odczuwać brak miłości człowieka, poczucia, że do kogoś się przynależy, Jak traumatyczne wydarzenia wpływają na przyszłość. Nie będę mówić kogo, odkryjecie sami, ale to jest tutaj dojmujące, to jest tak mocno, taki jedyny wniosek, taki bardzo, bardzo silny, który płynie z tej książki.
Mhm.
Jak bardzo ktoś mm, został straumatyzowany pewnymi wydarzeniami i jak działa później yy, i dlaczego działa ta nitka, yy, jest bardzo tutaj yy, jasna.
Mhm. No dobra, ale myślisz, że tak jak wcześniejsza jej książka em, Dziewczyna z pociągu została zekranizowana, myślisz, że tutaj też już e, paluszki przebiera, tak?
Potencjał absolutnie tutaj jest, tak, tak.
Bo ja pamiętam na przykład Dziewczynę z pociągu i muszę Państwu powiedzieć, że jakoś ten film mnie nie porwał.
A mnie porwał.
A mnie nie.
A mi się bardzo podobał ten film.
No właśnie. My tu mamy z Małgosią różnicę, jeżeli chodzi o te nawet wątki kryminalne, ale to bardzo dobrze, bo dzięki temu tych książek pojawia się u nas więcej i więcej. No dobra, zobaczymy, jak to się potoczy z książką pani Hawkins. Natomiast e, ja wam powiem, już troszeczkę wam mówiłem, oczywiście Śleboda, państwo Kuźmińscy, ale jest to sytuacja, e, bo dużo opowiadałem, wiesz, o tym, jakie tam są niewyjaśnione historie jeszcze na tym Podhalu z czasów drugiej wojny światowej, ilość osób, które podpisywała te kenkarty, co się później działo z nimi, jak to zostało tak naprawdę zakopywane pod dywan, żeby tylko to się nie wydostało na, na mm, światło dzienne.
Mhm.
I rzeczywiście w tej książce jest jeszcze jedna rzecz i mam nadzieję tutaj, że e, mm, bo ja też to widzę. I to też jakby gratuluję odwagi, że rzeczywiście coś takiego się stało z tym Podhalem. I to nie jest sytuacja, że to się stało wczoraj, czy kilkanaście lat temu. To jest sytuacja bardzo sfokusowania się e, mieszkańców na zarabianie pieniędzy, na po prostu wyciskanie cytryny ze wszystkiego, co się da, z miejsc parkingowych, z każdej knajpy, kawy, loda, zdjęcia z misiem i tak dalej. I to jest troszeczkę, e, znaczy nie troszeczkę, i to jest przerażające. Ale e, no różne są, różnie się tłumaczą z tego tytułu. Więc to nie jest książka oczywiście o tym, natomiast ona bardzo dobrze i trafnie oddaje wszystko to, co się dzieje dzisiaj na, e, w Tatrach, na Podhalu. Dlatego e, moim zdaniem warto ją bardzo przeczytać, ale jeszcze coś wam powiem, bo chciałem, bo za chwilę film będziemy oglądać, za chwilę tam dwunastego chyba jest premiera, czyli za kilka dni. I jak to u nas bywa z Małgośką, będziemy się pewnie wykłócać. Co jest lepsze, film czy książka? No dobra, Małgosiu, i jak tam było?
No i Yoko Ogawa.
Tak.
No co tu dużo mówić, Daniel, no to, to się...
Cudna historia, nie?
Tak, to jest taka naprawdę kieszonkowa, pudełkowa, taka ciepła, yy, dająca nadzieję, że wcale ze światem nie jest tak źle, pokazująca, że jak ktoś chce znaleźć i się z kimś dogadać, to dogada się nawet z kimś, kto nie pamięta następnego dnia różnych wydarzeń, yy, a jednocześnie no to jest właśnie to, jest, to jest właśnie to, że człowieczeństwo jeszcze się nie skończyło.
Mhm. Właśnie. Tak. Mhm. Mhm.
Ja wiem, że się nie skończyło, bo ja jestem optymistką ogromną i widzę w ludziach tylko dobre cechy, przez co często dostaję po tyłku. Natomiast wiem, że dla niektórych z Was to może być taka książka właśnie na westchnięcie, na, na takie przemyślenia, na uśmiech, tak.
Na taki uśmiech. Na taką, taką piękną, kojącą kołdrę na serce.
Tak, to prawda.
I ja też tak uważam, że super, że takie książki są. Ja też bardzo mocno wierzę w ludzi. Ja wam tylko jeszcze powiem, że doczytałem Czubaja, Kołysanka dla mordercy.
Pana profesora Czubaja.
A wiesz, że o tym właśnie mówiłem? Mówiłem o tym. No właśnie. I jest, to jest pan profesor, czapka z głów. Panie profesorze, pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy za te wspólne chwile, które spędziliśmy na kolacji w Zielonej Górze. No dobra, słuchajcie, to...
Ty doczytałeś i co?
No rakieta, petarda, bo mm, słuchajcie, no wszystko tam się zgadza, wszystko hula, jak ten morderca, inkwizytor i nasz profiler, oni tam ze sobą walczą i... I mimo tego, że to jest druga część yy, książki, to ja zupełnie nie miałem sytuacji, nie.
Mhm. A bo ty pierwszej nie czytałeś? A, okej.
Nie miałem sytuacji, wiesz, że gdzieś się gubię, kto jest kim, nie. Czekamy na następne spotkanie z panem profesorem.
Może na kanapie.
Może literatury kryminalnej.
Zapraszamy.
Słuchajcie, to zostawiamy was z, tą, z tym wieczorem niedzielnym przy herbacie, być może przy jakimś dobrym filmie, albo też oczywiście najlepiej z książką. To co, trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć.
Cześć!